Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Farid i witam Was na kanale Typowa Dwójka. Moi drodzy, chciałbym się z Wami podzielić dzisiaj fajną miniaturką między dwoma grandmasterami. Jednym z Indii, Pranesh, drugim natomiast z Chin, Xu Yi. I tutaj na zawodnika było zaledwie 10 minut, więc nie ma jakichś potężnych, długich strategii, ale było tutaj kilka ciekawych motywów. Także bez zbędnego gadania przejdźmy do szachownicy. Będziemy patrzyli ze strony Xu Yi, który grał tutaj czarnymi. No i co? E4, E5, skoczek F3, skoczek F6. Szybko wchodzimy w obronę Petrowa i trochę agresywnie, ponieważ w wielu przypadkach tutaj jednak czarne grają skoczek na C6. Skoczek na C6 po to, żeby obronić tego atakowanego piona. Natomiast tu czarne decydują się na bardziej agresywne podejście i stwierdzają, dobra, ty atakujesz mojego piona, no to ja zaatakuję twojego, tak? Czyli taki pojedynek rewolwerowców. Ale białe bardzo szybko uspokajają pozycję. Skoczek na C3 i skoczek na C6. Mamy tutaj no, obronę, no wariant czterech skoczków. I dlaczego mam taki smutny głos? Ponieważ takie pozycje są bardzo nudne. Dlaczego nudne? No bo mamy kompletną symetrię. Mamy kompletną symetrię, no i tutaj nie ma jakichś wielkich fajerwerków, tak? Tutaj, nie wiem, białe mogą grać goniec na C4, goniec C5, roszada, roszada. Jeszcze niech zagrają H3 i H6 i mogą już sobie podać ręce do remisu. No ale nie, nie. Na szczęście tutaj Pranesh uratował. No i zarzucił takie nuty partii hiszpańskiej. Goniec na B5 atakuje tego skoczka, a co za tym idzie, podważa obronę tego piona. Podważa obronę tego piona. No i tu czarne łamią trochę tych zasad, ponieważ po raz kolejny grają tą samą figurą w debiucie, tak? To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Idąc tym skoczkiem naprzód, całkowicie odpuszczają obronę tego piona z E5. No ale trzecia rzecz, atakuje jeszcze tego białopolowego gońca.
Więc tutaj dość prowokacyjny ruch. Dość prowokacyjny ruch. Co na to białe? Wycofują. Nie chcą stracić pary gońców, wycofują swojego gońca na C4 i grają solidnie. Grają solidnie, tylko że czarne usilnie starają się oddać tego piona. Usilnie starają się oddać tego piona, no i tutaj białe chwytają tą przynętę, biorą tego piona i pozwalają czarnym na wprowadzenie kolejnej figury do gry. I robią to jeszcze z tempem, tak? Ponieważ tutaj hetman atakuje skoczka, hetman jest na tej samej kolumnie co król, no i ten pion jest związany i będzie również naciskany przez skoczka, przez hetmana, więc robi się ciekawie. No i tu białe stoją przed wyborem, przed decyzją, czy ten skoczek powinien wrócić na to samo miejsce, na F3, czy może na D3. A wybór padł na D3. Z jednej strony, ok, blokujemy swojego czarnopolowego gońca, ponieważ ten pion nie może się ruszyć, ale z drugiej strony atakujemy gońca przeciwnika. No i pytanie, czyj atak będzie szybszy. A na razie czarne decydują się na kontrę. Czarne decydują się tutaj na kontrę. Chcesz mojego gońca, nie ma sprawy, ja wezmę twojego, tak? Ja wezmę twojego. No i co więcej, białe będą musiały poświęcać kolejny ruch na to, żeby z tego pola C5 ponownie ewakuować swojego skoczka. Czyli ten skoczek, no to on by już zrobił raz, dwa, trzy, cztery i jeszcze piąty ruch gdzieś tam prawdopodobnie tutaj na A4 musiałby zostać zagrany. A dlatego tutaj białe nie pokusiły się na tego gońca, tylko stwierdziły, że dobra, po prostu wezmę tego piona z D5. No i co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje? Bo na ten moment czarne są dwa piony do tyłu. Czarne są dwa piony do tyłu, ale mimo wszystko pozycja jest równa. Pozycja jest równa. Dlaczego? Ponieważ czarne mają dużo większą inicjatywę. One mają cztery figury wprowadzone i mają jeszcze tutaj kilka opcji na kolejne ruchy. Natomiast u białych, no niestety, całe skrzydło hetmańskie jest zablokowane właśnie przez te dwa skoczki, a dokładnie przez tego jednego skoczka z D3. Białe marzyłyby o tym, żeby ten skoczek znajdował się albo na F3, albo nawet na G3, po prostu z dala od centrum, po to, żeby naturalnie można było wprowadzać tego czarnopolowego gońca.
No dobra, to co dalej? Czarne po prostu wycofały swojego gońca. Nie chcą go oddawać, on się jeszcze przyda. No i tutaj białe wycofały gońca na B3. No i pytanie, po co? Po co to zrobiły? Ponieważ w tej pozycji, gdyby białe zagrały tak leniwie, tak? Gdyby białe zagrały leniwie i zagrały na przykład roszadę, co jest jak najbardziej naturalnym ruchem, no to czarne bardzo szybko mogą wejść tutaj do ataku, mogą wprowadzić gońca z tempem na hetmana i gdyby ten hetman po prostu odszedł, tak? No to niechybnie, ale zostałby zamknięty. Tutaj mamy atak na hetmana, goniec odcina te dwa pola, a ten goniec odcina to jedno pole ucieczki. No i to byłaby naprawdę miniatura w 9 ruchów, ale nie. Do tego w partii nie doszło, białe to zauważyły, dlatego stwierdziły, że no dobra, to pole C2 jest istotne. Nie mogę oddawać tego pola tylko do obrony temu hetmanowi, dlatego wycofam gońca, będę bronił. Mamy roszadę, mamy roszadę. No i co teraz? Czarne w dalszym ciągu naciskają, tak? One mają inicjatywę, one mają już bezpiecznego króla, mają tutaj również 5 figur, które mogą sprawiać problemy. A pamiętajcie, jeśli wasz przeciwnik jest do tyłu z rozwojem swoich figur, a wy jesteście do przodu, no to atakujcie, tak? To jest wasza szansa, to jest no, coś, w co powinniście celować. A dlatego hetman ucieka. Hetman ucieka i tutaj, jasne, pole C2 jest już bronione przez gońca, tak? Więc tutaj na skrzydle hetmańskim nie ma czego szukać. Ale skoczek na F3. Skoczek na F3, widełki na króla, na hetmana. No i tutaj no, nie ma wyboru, tak? Nie ma wyboru, białe muszą odbić. Czarne odbijają. No i jaki tutaj jest pomysł, jaki jest plan? Generalnie król białych jest całkowicie unieruchomiony. No i tutaj no plan czarnych jest prosty, tak? Mamy tutaj gońca, szukamy pola, gdzie moglibyśmy zamatować. No pole jest albo tu, albo tu. I tam chcielibyśmy ustawić swojego hetmana. Jak to zrobić? No nie wiem, hetman na D7, Hetman na G4, tak? To jest już mat de facto. Tylko że białe w bardzo prosty sposób mogą się przed tym obronić, tak? Mogą zagrać skoczek tu. Jeśli zostanie zagrany hetman na D7, wprowadzamy drugiego skoczka i teraz nie tylko bronimy pola G4, ale również robimy widełki na gońca i na hetmana, tak? Dlatego, no nie, ten plan nie jest dobry. Ten plan nie jest dobry, jest zdecydowanie za wolny. Więc może inaczej. Nie wiem, skoczek tu i potem podciągamy hetmana. I to już może się sprawdzić, tak? To już może się sprawdzić, ale białe również to widzą, dlatego okej, ten skoczek może tutaj zawędrować, otworzyć drogę dla hetmana, no i potem sprawiać groźby na H2. Więc zagramy H3. Więc zagramy H3 i powstrzymamy tego skoczka. Tylko czy na pewno? Bo czarne i tak to grają. Czarne i tak to grają i dlaczego to działa? Dlaczego to działa? Ponieważ jeśli białe to zbiją, no to ten hetman i tak wyląduje na H4 i nie ma żadnej figury, która jest w stanie powstrzymać tego hetmana przed pójściem na H1 z matem. A dlatego tutaj mamy kolejny genialny ruch. No i co? Tutaj w dalszym ciągu, tak, ten hetman planuje iść na pole H4, dlatego białe zaczynają ściągać swoje skoczki do obrony, tak? Tutaj ten skoczek musi trafić na F4 po to, żeby bronić tego piona, ponieważ czarne siłą po prostu wyważą te drzwi, po prostu wejdą na pole H4, zbiją tego piona i albo zamatują na H2, albo zamatują na H1. A więc tutaj po tym ruchu hetman na H4 wylądował, ale skoczek na F4 broni. Skoczek na F4 broni, no i tutaj mamy impas. I tutaj w ogóle jeszcze pokażę Wam jedną rzecz. Dlaczego ten skoczek, a nie ten skoczek? Bo jedna figura, a robi bardzo dużą różnicę. Otóż, gdyby zostało zagrane coś takiego, pamiętacie tego gońca? On teraz bardzo tutaj by się przydał, tak? I tutaj mielibyśmy mata w dwóch ruchach, ponieważ teraz ten pion nie może zbić hetmana. Tutaj goniec odcina, hetman odcina, trzeba się zasłonić skoczkiem, no i wtedy wchodzimy z matem, tak?
Dlatego tutaj bardzo istotne jest to, który skoczek ma iść na to pole F4, tak? No i tutaj białe dobrze wybrały. Ten skoczek w dalszym ciągu broni tego pola. No i dlatego, no co robić? Skoczek broni, ten skoczek broni pola G3. Trzeba wypchnąć tego skoczka, po prostu pozbyć się go za wszelką cenę. A no dobra, no to chcesz mojego skoczka, nie ma sprawy. Mogę go zamienić, tak? I co więcej, teraz po ruchu D4 blokujemy twojego gońca i jednocześnie wprowadzamy swojego. A dlatego tu mamy bicie. Tu oczywiście no, odbijamy skoczkiem, a nie gońcem, ponieważ chociaż w sumie bicie gońcem, no nie, bicie gońcem nie zadziała, bo jasne, bronimy wtedy pola H2, ale wtedy po biciu no nikt nie będzie bronił pola G2. Dlatego tu znowu wchodzi skoczek, a czarne spokojnie wprowadzają kolejną figurę. I teraz białe proponują wymianę i uwierzcie mi, jeśli białym uda się wymienić wystarczająco figur na tym skrzydle królewskim, to może uda im się przetrwać ten atak, tak? Dlatego czarne nie chcą wymieniać. A przynajmniej nie chcą wymieniać na warunkach białych, tak? Nie chcą wymieniać gońca za gońca, bo ten goniec białych, on kompletnie nie jest do niczego potrzebny, tak? Natomiast ten skoczek to jest co innego. On tutaj pełni ważną rolę obrońcy. A tu białe, ok, agresywnie starają się wprowadzić hetmana na A5 po to, żeby tutaj po tych wszystkich wymianach wprowadzić jakąś kontrę, żeby tutaj właśnie wszedł hetman na G5, no i tutaj zaczął atakować króla czarnych razem ze swoim gońcem, razem jeszcze tutaj z drugim gońcem, tak? No tak pokrótce Wam pokażę. Tutaj, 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 i teraz właśnie białe przeszłyby do jakiejkolwiek kontry. Co prawda, no nie powiem, żeby ona była jakaś tutaj potężna, ale może miałaby jakiekolwiek szanse na powodzenie, tak? Natomiast w tej sytuacji czarne zamieniły kolejność ruchów, bo zauważyły, ok, ty chcesz tutaj wchodzić potem z szachem i tak dalej, tak? Ale ja nie dam ci na to czasu.
Oddam już teraz hetmana i już w tym ruchu grożę tobie matem. Grożę tobie matem na polu G2, na polu H1, tak? Jak również na polu H2. Grożę tobie matem na trzy różne sposoby. Nie masz wyboru, musisz zbić. Musisz zbić, no i dostać mata. Nie hetmanem, gońcem. A ponieważ pole H2 było kluczowe. Pole H2 było kluczowe, bronione przez skoczka. Ten goniec odcina tego króla już od kilku dobrych ruchów. No i moi drodzy, 20 ruchów. Partia, miniatura po prostu. Takich miniatur Wam życzę, żebyście takie tworzyli, a nie dostawali. Także świetna partia i wszystko zaczęło się od poświęcenia skoczka na F3. Poświęcenie skoczka na F3 i wcześniej jeszcze zmuszenie przeciwnika do tego, żeby wycofał tego gońca na B3 do obrony na skrzydle hetmańskim. I zwróćcie uwagę na to, tutaj po tym wycofaniu mamy cztery figury białych, które są kompletnie po drugiej stronie, a tutaj król białych został osamotniony na tym skrzydle królewskim, gdzie czarne go po prostu dopadły. A moi drodzy, bardzo, bardzo fajna miniatura i mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, piszcie komentarze, a my widzimy się już w najbliższy czwartek. Analiza partii własnej. W zeszłym tygodniu nie było, była niespodzianka z Mariancello, tu zostawiam Wam link, a już w tym tygodniu spokojnie wracamy na tory, droga do 2100. A na dzisiaj to wszystko. Miłego wieczoru, na razie trzymajcie się ciepło. Cześć!